Kochany internet i aplikacje. <laughs> Wyobraź sobie, że stoisz na takim życiowym rozstaju, rozdrożu, gdzie patrząc naprzód na wszystkie te ścieżki, którymi mógłbyś podążyć, widzisz tylko więcej frustracji, odrzucenia, pełno przeszkód, blokad, stresu, nerwów, wszystkiego co najgorsze. W takim momencie, patrząc na to wszystko, masz wrażenie, że to jest przegrana gra. To do niczego nie prowadzi. Możesz mieć wrażenie, że odniosłeś porażkę w życiu, że no cóż, często widać, często zdarzało mi się widzieć komentarze czy posty typu chciałbym mieć znowu 15 lat, bo wiem już, mam nowe pomysły, jak zniszczyć sobie, zrujnować sobie życie. Dlaczego myślimy, że mając tyle czy tyle lat, zrujnowaliśmy sobie życie? Dlaczego traktujemy każdą taką przeszkodę na naszej drodze, te wszystkie zmagania, z którymi przychodzi nam się ścierać w życiu, jako porażkę? No cóż, mamy tak gdzieś zakodowane, a media socjalne to wręcz wybitnie to pokazują nam, że jakby to było dla ciebie, to by szło bardzo prosto, wszystko było ładnie, pięknie i tak gładziutko. Jakbym miał być z tą osobą, to by wszystko szło jak po maśle. Jakbym miał mieć ten biznes, to by wszystko poszło jak po maśle. Ile razy widziałeś takie posty, ile razy słyszałeś takie komentarze, że jeżeli to by miało być naprawdę dla ciebie, to wszystko by było pięknie, cacy i w ogóle. Musimy zrozumieć, że to nieprawda. Musimy zrozumieć, że te wszystkie zmagania, te wszystkie przeszkody, z jakimi się borykamy, te nasze problemy życiowe, tak naprawdę nie są naszym wrogiem, a raczej przewodnikiem w życiu. To myślenie, że przez te przeszkody, te wszystkie zmagania, z którymi się borykamy, to się równa, że podnieśliśmy porażkę w życiu, że te nasze trudne sytuacje życiowe to jest porażka, prowadzi tylko do takiego ociągania, do przemyśliwania nadmiernego, do zgadywania, zastanawiania się nadmiernego, czy na pewno dobrze robię, czy może tak, a może tak. No i co? No i nigdzie się nie ruszamy, stoimy w miejscu, tak? A chodzi o to, prawda jest taka, że każda tak przeszkoda, każde to zmaganie, ta ciężka sytuacja, w której się znajdujesz, to tak naprawdę to pokazuje, że się ruszasz do przodu, że podążasz ścieżką.
Zobacz, każda historia sukcesu, z jakąkolwiek byś nie wziął, kogokolwiek, naprawdę kogokolwiek znanego, osobę, którą uważa się za taką, która odniosła sukces, jeżeli przejrzysz jej historię, tej osoby, to zobaczysz, jak wiele zmagań one miały w swoim życiu, jak wiele przeszkód one musiały pokonać. Uwielbiam stwierdzenie na przykład przypisywane Edisonowi, który odniósł 10 tysięcy, zrobił 10 tysięcy różnego rodzaju prób, zanim wynalazł żarówkę. I on nie powiedział, że on odniósł 10 tysięcy porażek, a wręcz podobno, gdy został zapytany, jak się czuje, że odniósł tyle porażek, żeby wynaleźć jedną żarówkę. Powiedział, to nie jest 10 tysięcy porażek. Ja po prostu znalazłem 10 tysięcy różnych sposobów, jak to nie działa. Uwielbiam to stwierdzenie. Dlaczego nie spojrzeć na to wszystko tak samo? Albo w podobny sposób. Coś nie działa. Trudno jest. Okej. Zamiast pytać siebie, dlaczego jest tak trudno, dlaczego mi się to przydarza, po prostu zacznij się zastanawiać, a czego się mogę nauczyć z tego? Jaka jest w tym lekcja? Ponieważ naprawdę musimy zrozumieć, że wszelkiego rodzaju zmagania tak naprawdę są tylko i wyłącznie dowodem tego, że się rozwijasz, że idziesz do przodu. To nie jest znak stopu. Ty idziesz do przodu. Każdy jeden sukces opiera się na testowaniu, uczeniu, adaptowaniu nowych metod, prób, kolejnych prób i rozwoju. Tylko w ten wyłącznie sposób można odnieść sukces. No a przecież chcesz być człowiekiem sukcesu. Może nie na wielką skalę jak Steve Jobs czy ktoś znany, ale chcesz mieć sukces w swoim życiu, prawda? Więc musisz zrozumieć, że to jest jedna z największych pułapek. Takie myślenie, że powinno iść wszystko gładko, jak po maśle. Myślenie, że próbowałeś już wszystkiego i nic nie działa. Ja pamiętam, gdy ja zaczynałem parę lat wstecz, moja mentorka, och, ona, <laughs> myślałem, że kiedyś nie wytrzyma. Tyle razy ode mnie usłyszała. Słuchaj, no próbowałem już wszystkiego. Próbowałem tego, tego, tego. No nic nie działa, no ja się nie nadaję, to nie dla mnie. A ona mi zawsze powtarzała tak. Poczekaj, zobacz, a spróbuj z drugiej strony do tego podejść. Zobacz inaczej na to, spojrzyj z innej perspektywy. Zrób ten krok do tyłu, nawet fizycznie zrób ten krok do tyłu. Spójrz na całą sytuację jako obserwator.
A jeżeli ty czegoś nie wiesz, jeżeli ty nie widzisz sposobu, możesz wypróbować kilka metod. Zapytać innych ludzi, którzy cię obserwują, albo przedstawić im tą sytuację i oni ci pomogą. Bo często jest tak, że my będąc w środku sytuacji tego nie widzimy, ale ktoś z boku patrząc od razu ci pokaże, co jest nie tak, albo co można zrobić inaczej. <clears throat> Chodzi tylko o to, żeby być na to otwartym. I tak, jeżeli myślisz przed spróbowaniem czegokolwiek, a co jeżeli się nie uda? Co jeżeli to nie zadziała? To w tym momencie no nie zadziała. Jednak pomyśl sobie, że nie odniosłeś porażki, że to nie jest porażka, nawet jeżeli nie zadziała. To jest po prostu odkrycie metody, tak jak Edison, która po prostu potrzebuje pewnego dopasowania, pewnej zmiany. Tu i ówdzie małego, drobnego sposobu podciągnięcia w inny sposób. Tyle. Więc czego tak naprawdę unikasz, bojąc się, że coś nie wyjdzie? Zapytaj siebie, czego się boisz, czego unikasz ze strachu przed tym, że nie wyjdzie. A w tym momencie zadaj sobie pytanie, a co jeśli wyjdzie? Co jeśli zadziała? A jeżeli sukces to taki właśnie pakiet połączony z tymi wszystkimi zmaganiami, trudnymi sytuacjami, ciężkimi chwilami, to jak byś zaczął inaczej działać? Co inaczej byś zrobił? Pomyśl nad tym. Zmień swoją definicję tego wszystkiego zmagania, trudnych chwil, problemów, porażek. Zmień, po prostu zacznij patrzeć na to jako lekcję i mierz swój postęp. Nie patrz na rezultaty, tylko mierz swój postęp w nauce, w odkrywaniu nowych metod, nowych sposobów. Baw się, bądź jak naukowiec, eksperymentuj, testuj, dopasowywuj, zmieniaj, sprawdzaj swój progres, zapisuj go, śledź swój progres i testuj na nowo. Próbuj, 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 aż w końcu się uda. Zamiast pytać siebie, dlaczego mnie się to przydarza, dlaczego ja, dlaczego tak ciężko, po prostu zacznij sobie zadawać pytanie, a jaki jest mój najlepszy następny krok? Albo w ogóle, jaki jest mój następny krok? Co mogę zrobić inaczej? Bo w ten sposób odsuwasz od siebie tą całą frustrację, no może nie całą, frustracja będzie, ale i tak, ale wychodzisz naprzód z inicjatywą, patrząc na to, co możesz zrobić, zamiast siedząc w miejscu, nie, znowu nie wyszło.
Przez 48 godzin, tylko tyle. Spróbuj tej metody. Popatrz na jakieś zmaganie, które masz teraz w swoim życiu, na jakiś problem, który masz teraz w swoim życiu, jak na taki właśnie eksperyment, którym się możesz pobawić. Wypróbować różne metody. Sprawdzić, co działa, co nie działa. Zmienić swoje nastawienie do tego wszystkiego, swoje podejście i obserwować rezultaty. Spróbuj. A daj mi także w komentarzu znać, jak ci poszło. Pamiętaj, to całe zmaganie, to całe ścieranie się z życiem, to całe ścieranie się z problemami, to jest dokładnie część sukcesu, tej paczki sukcesu. Nie wiem, może słyszałeś takie stwierdzenie, że Bóg daje nam problem, Bóg, Wszechświat, no, chyba, no nieważne, ale w środku jest naprawdę, albo inaczej nie, to inaczej szło. Bóg daje nam wspaniałe rzeczy, ale są opakowane właśnie w problemy. Każdy sukces jest opakowany problemami. Masz odwagę się z nimi zmierzyć? Ja wierzę, że tak. Z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.